Salvete pariter omnes. Tak mi się spodobało nagrywanie, że wczoraj nie mogłam się doczekać i mimo że była niedziela i nie jechałam nigdzie samochodem, to nagrałam dla Was recenzję książki profesora Węcowskiego. Serdecznie zapraszam do oglądania, jeżeli ktoś jeszcze nie widział. Ale wolę nagrywać w samochodzie. Jakoś nie skupiam się wtedy na tej kamerze, tylko na drodze. I dzisiaj mam e, te, też recenzję programu, który być może już Wam jest znany. Wam czy Państwu, bo nie wiem. Wczoraj mówiłam Państwu, e, ale czasami chyba mówię Wam. Nie jestem konsekwentna w tym. Program, aplikacja, e, która była wypuszczona jakiś chyba rok, półtora roku temu i ja nie wykupywałam subskrypcji wtedy, nie miałam możliwości, nie miałam czasu, nie miałam możliwości, żeby z niej korzystać, ale ten rok jest zupełnie nowym rokiem, jak mówiłam też wczoraj, we wczorajszym filmiku, i dużo rzeczy się zmieniło i mam właśnie wykupioną od paru dni, właściwie od dzisiaj, subskrypcję programu Legentibus. Legentibus by Latinitium. Od paru dni y, miałam, trzydniowy jest okres próbny, pełna, zupełnie pełna wersja bez żadnych ograniczeń. To są trzy dni okresu próbnego, więc to na sto procent zachęcam wszystkich, żeby z tego skorzystali. A później subskrypcja roczna to jest około trzysta pięćdziesiąt złotych, w zależności od ceny euro, dolara. Te przeliczniki na, na Google Playu są różne. Czyli wychodzi złotówka dziennie. I to jest bardzo, bardzo rozsądna cena za to wszystko, co ta aplikacja daje. Powtarzam, Legentibus. Autorem jest Daniel Pettersson, Szwed, który jest filologiem klasycznym. Kończy, o ile wiem, doktorat z filologii klasycznej i jego żona Amelia. Daniela Petterssona znamy z podcastu Latinitium. O, przejechałam na pomarańczowym. Okej, nic się nie stało. Na którym to podcaście były, było bardzo wiele materiałów po łacinie, rozmaitych filmików i też trochę po angielsku, ale przede wszystkim po łacinie. Daniel jest wybitnym znawcą języka łacińskiego, zna się też na literaturze łacińskiej. Przepięknie czyta wymową restytuowaną, ale niezbyt Niezbyt fundamentalistyczną, bo są inni obecnie promotorzy wymowy restytuowanej, którzy promują taki bardzo skrajny jej, jej model, czy wersję bardzo skrajną, która jest trochę no, niepodobna do tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. A Daniel Peterson taką umiarkowaną restytutę stosuje, bardzo, bardzo pięknie czyta. I teraz już, tak jak patrzyłam na ten, na ten wideoblog Latinitium, to nie było tam w ciągu ostatnich chyba dwóch lat tak dużo materiałów. No i nic dziwnego, ponieważ on skupił się na produkcji treści do swojej aplikacji. A aplikacja e, służy do tego, żeby czytać teksty łacińskie i równolegle słuchać nagrania. Jest to coś wspaniałego. Teksty mamy tam dostępne na bardzo różnych poziomach. Jest nagrana cała Familia Romana, no ale Familię Romanę można też słuchać sobie w innych miejscach. Między innymi ta aplikacja, którą recenzowałam ostatnio, Addisco z, z, z ćwiczeniami. W tej aplikacji też są, właśnie niedawno zrobili duży update i w tym update'cie są Jest, są recytacje w różnych wymowach. Między innymi też jest wymowa polska, którą wyprodukował, te, te, te nagrania wyprodukował Marcin Loch. Więc w programie Legentibus mamy do przesłuchania całą Familię Romanę, mamy do przesłuchania kilka rozdziałów pierwszych z Roma Eterna, to jest w trakcie produkcji. Mamy do, do przesłuchania różne teksty takie dydaktyczne, na przykład Fabulae Faciles, Puer Romanus, ty, tych wszystkich brytyjskich, amerykańskich autorów z końca dziewiętnastego, początku dwudziestego wieku, którzy pisali właśnie takie opowiadania, narracje dla uczniów, dla dzieci. Tego jest bardzo dużo. Są współczesne nowele po łacinie, między innymi Pugio Bruti autorstwa samego Daniela Petersona i innych również współczesnych autorów tekstów takich prostych, dydaktycznych, takich readersów, nie? Takie, takie właśnie, są takie readers angielskie. Proste teksty, teksty, które są bardzo wciągające, bardzo właśnie ta narracja jest taka żywa i, i są teksty po prostu bardzo ciekawe, ale na prostym poziomie odpowiednim dla osób początkujących czy średnio zaawansowanych. Więc dużo jest takich rzeczy. No i potem przechodzimy już do coraz poważniejszych spraw, do literatury, z literaturą łacińską włącznie, literaturą wszystkich epok. Ja sobie ostatnio słuchałam Słuchałam sobie mowy Muretusa De Utilitate Litterarum, są mowy Cycerona, jest Tacyta Agricola, jest, no to tego całego katalogu nie będę wymieniać, tej literatury jest bardzo dużo i też jest sporo takich tekstów trochę pośrednich, na przykład skrót, skróty z Liwiusza o historii Rzymu. Bardzo, bardzo dużo możliwości. A są też ciekawe, na przykład poezja z okazji świąt Bożego Narodzenia, Wielkiej Nocy, są takie zestawy tekstów świątecznych, na przykład hymny i poezja dotycząca Bożego Narodzenia. Więc wybór jest ogromny, ale co najważniejsze, no to cały czas rośnie. Cały czas są prace nad tym, trwają nad tym prace. To, co jest wspaniałe, to że możemy sobie czytać tekst na przykład na tablecie albo na komórce i jednocześnie słuchamy pięknego, bardzo profesjonalnego nagrania, które zachowuje długie i krótkie samogłoski, które jest udramatyzowane niekiedy. Daniel ma duże zdolności aktorskie i one są widoczne w tych nagraniach. Jeżeli chodzi o dialogi, on potrafi trochę zmieniać głos, więc jest to bardzo, w zależności od tego, która postać mówi, więc jest to bardzo, bardzo dobrze zrobione. I tekst sam się przesuwa, sam się skroluje i zdanie, czy właściwie fraza, która akurat w tym momencie jest czytana, jest podświetlona innym kolorem. Więc dla mnie to jest niesamowite. Ja kiedyś dużo czytałam, ale później, im byłam starsza i bardziej zanurzona w świat cyfrowy i w różne skoki dopaminy związane z Facebookiem i tak dalej, poziom mój i koncentracji bardzo się obniżył i mam wrażenie, że jeżeli chodzi o jakby im młodsze pokolenie, tym trudniej jest skupić się tak po prostu na książce. Ja jeszcze, jeszcze nie straciłam tej, czy właściwie straciłam tą umiejętność na jakiś czas, teraz ją znowu odzyskałam, potrafię znowu czytać książki, co jest czymś wspaniałym, ale no bardzo pomaga, prawda? Takie to, że ktoś nam recytuje i równocześnie możemy patrzeć na tekst. Nie wiem, może komuś z was wyda się to takim bardzo jakby prymitywnym problemem, ale dla mnie osobiście, no bardzo chcę przeczytać ten tekst, ale czasami trudno jest mi się skoncentrować. Więc ta aplikacja jest czymś wspaniałym. Naprawdę, naprawdę jest bardzo prosta w obsłudze, taka bardzo intuicyjna. Można, ja notorycznie robię na przykład tak, że jeżeli czegoś nie do końca zrozumiałam, to cofam. Po prostu jedno kliknięcie i już wracamy kilka, kilka fraz czy akapit wcześniej i jest powtórka, prawda? Można sobie kil-, kilka razy to powtarzać. On, no, przez uszy, jeżeli, zwłaszcza jeżeli ktoś jest słuchowcem, chociaż podobno to już podważono te, <laughs> Ten podział na słuchowców i wzrokowców i kinestetyków, ale no ja, mi, mi zdecydowanie wszystko wchodzi przez uszy, więc jeżeli ktoś też ma taką preferencję, to, to bardzo, bardzo polecam, ale nie tylko, bo sam fakt, że się scrolluje tekst na ekranie, to już może być bardzo pomocny. I, no i oczywiście też jeden z argumentów, który Daniel sam podaje w materiałach swoich reklamowych, to jest to, że bardzo wiele z tych tekstów, które tam są zamieszczone, one są wprawdzie dostępne, no oczywiście możemy pójść do biblioteki i czytać je w bibliotece, ale to są stare wydania, nie ma, często nie ma nowych wydań. To są skany, P D F-y ze skanami bardzo starych wydań. Szukamy tego, przedzieramy się przez to Google Books, a tutaj mamy po prostu taki wybór, propozycję, prawda, ciekawej literatury, zwłaszcza tutaj, jeżeli chodzi o neolatina, tak? Bo właśnie to jest też świetne, że jest ta ciągłość, jakby nie ma dyskryminacji. Są teksty dydaktyczne łacińskie, są teksty nowołacińskie i są teksty klasyczne. I jakby to jest po prostu cała ta nasza łacina, z którą możemy się stykać i w którą możemy się zanurzać. No i a propos tego zanurzenia, no to jeszcze jest taki aspekt, że, że mamy, możemy sobie ustawiać cele w tej aplikacji. Na przykład mój cel jest taki, żeby czytać sobie przynajmniej czterdzieści minut codziennie. I aplikacja nas motywuje do tego. Przypomina się nam, u, u, daje nam, daje nam takie nagrody w postaci jakichś fajerwerków i innych. Mamy, mamy po prostu zawsze taki dobry feedback, takie głaski za to, że przeczytaliśmy kolejny rozdział, tak można sobie odhaczać, że jest coś przeczytane. Więc bardzo, bardzo polecam. Każda złotówka, tak jak mówię, można też kupić to na krótszy okres, ale najbardziej ekonomicznie wychodzi subskrypcja na rok, to jest około złotówki dziennie i to jest złotówka bardzo dobrze wydana, lepiej nie można jej wydać, więc serdecznie Wam polecam, serdecznie Wam polecam Latinitium i do następnego usłyszenia i zobaczenia.